Hej, wam pokażę, jak odinstalować aktualizację danej aplikacji na Lenovo Tab M11. Pierwsze, co robimy, to przechodzimy do ustawień oczywiście. Następnie scrollujemy do zakładki aplikacje i wybieramy aplikację, do której chcemy odinstalować ostatnią aktualizację. W moim przypadku będzie to YouTube. Następnie klikam te trzy kropki u góry i mamy odinstaluj aktualizację. Jest możliwość, że przy niektórych aplikacjach nie będzie to wyświetlać i to znaczy, o tutaj na przykład jak widzicie nie ma tych trzech kropek, jest to spowodowane tym, że po prostu nie ma żadnej aktualizacji albo nie została ona zainstalowana i nie da się jej odinstalować. Więc klikamy tu, odinstaluj aktualizację, klikamy OK i to tyle. Jeżeli Wam pomogłem, o widzicie, zniknęło. Jeżeli Wam pomogłem, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.